Cześć! Mamy dla Was niespodziankę. Chcielibyśmy zaprosić Was do naszego pierwszego konkursu YouTube'owego. Na czym będzie polegał? Będziecie musieli wykazać się inwencją twórczą i napisać muzykę do bębnów stworzonych przez Jakuba, a następnie nagrać wideo do tego, co napiszecie. Wideo może być dograne na żywo bądź z playbacku, byle tylko było widać Wasze palce i to, że nie chcecie nas oszukać jak Herman Li. Dla mniej zaawansowanych bębny w jednej ścieżce już zrobione, dla tych bardziej zaawansowanych każdy element zestawu osobno. Tempo bębnów to 140 BPM. W tytule wrzuconego filmu wpiszcie CTG konkurs, a jeżeli chcecie mieć pewność, że na pewno do nas trafi, wyślijcie do nas mailem, znajdziecie go na dole. Utworzymy też specjalną playlistę z waszymi nagraniami. Czas na dodanie wideo macie do 17 października do godziny 23.59, a wyniki ogłosimy 19 października. I najważniejsze, nagroda. Najlepsze wykonanie zostanie nagrodzone przetwornikiem Hathor EightBucker, który mieliście okazję oglądać w 31 odcinku CTG TV. Powodzenia!